Alicję, Magdalenę, Stanisława, Marię, Karolinę, Marzenę, Piotra, Eugeniusza i Zbigniewa i tych wszystkich, których nosimy w naszym sercu, a potrzebują tego wielkiego daru uzdrowienia. Dlatego prośmy przez wstawiennictwo Matki Bożej Miłosierdzia. Kyrie eleison. Boże Ojcze bogaty w miłosierdzie, zmiłuj się nad nami. Synu Boży, objawiający miłosierdzie Ojca,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, źródło miłości i miłosierdzia,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże, poprzez swoją opatrzność opiekujący się całym stworzeniem,
Się nad nami.
Matko pięknej miłości,
Módl się za nami.
Matko miłosierdzia,
Módl się za nami.
Matko litości i łaski,
Módl się za nami.
Matko ofiarności i dobroci,
Módl się za nami.
Matko poświęcenia i służby,
Módl się za nami.
Wszechmogący błagająca,
Módl się za nami.
Szafarko Bożego Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Ucieczko grzeszników i winowajców,
Módl się za nami.
Wspomożycielko głodnych i spragnionych,
Módl się za nami.
schronienie bezdomnych i tułaczy,
Módl się za nami.
opiekunko ubogich i uciśnionych,
Módl się za nami.
obrończyni wdów i sierot,
Módl się za nami.
drogowskazie błądzących i zagubionych,
Módl się za nami.
orędowniczko upośledzonych i zniewolonych,
Módl się za nami.
nadziejo uwięzionych i osamotnionych,
Módl się za nami.
pociecho wątpiących i zrozpaczonych,
Módl się za nami.
ostojo cierpiących i konających,
Módl się za nami.
umiłowana córko Ojca Przedwiecznego,
Usłysz nasze błaganie.
Matko Jednorodzonego Syna Bożego,
Usłysz nasze błaganie.
Oblubienico Ducha Świętego,
Usłysz nasze błaganie.
przez przywilej niepokalanego poczęcia stanowiący szczególny dar miłosierdzia Bożego,
Wyjednaj nam zmiłowanie Boże.
Przez zwiastowanie, wcielenie Syna Bożego i podjęcie misji uczestnictwa w zbawczym planie Boga.
Wyjednaj nam zmiłowanie Boże.
Przez nawiedzenie świętej Elżbiety i uwielbienie w jej domu pieśnią Magnifikat miłosierdzia Stwórcy z pokolenia na pokolenie.
Wyjednaj nam zmiłowanie Boże.
Przez narodzenie Jezusa Chrystusa w stajni, ubóstwie i chłodzie, dla ubogacenia nas wszystkich Jego hojnością.
Wyjednaj nam zmiłowanie Boże.
Przez orędowanie w świątyni Bogu swego Syna jako zadośćuczynienie za grzechy świata i zgodę na przyjęcie miecza boleści.
Wyjednaj nam zmiłowanie Boże.
Przez znalezienie Pana Jezusa w świątyni i rozważenie w sercu Jego słów o potrzebie obecności w sprawach Bożych.
Wyjednaj nam zmiłowanie Boże.
Przez troskliwość okazaną w Kanie Galilejskiej i wyjednanie u Zbawiciela cudownej pomocy dla potrzebujących.
Wyjednaj nam zmiłowanie Boże.
Przez cierpliwe oczekiwanie na spotkanie z Chrystusem nauczającym i pokornie pod, pod, podporządkowanie swego życia zbawczym planom Boga.
Wyjednaj nam zmiłowanie Boże.
Przez współudział w dziele odkupienia na krzyżu i podjęcie z woli Syna macierzyńskiej opieki nad Kościołem i całą ludzkością.
Wyjednaj nam zmiłowanie Boże.
Przez trwanie na modlitwie z apostołami w wieczerniku dla wyproszenia ludzkości mocy i darów Ducha Świętego.
Wyjednaj nam zmiłowanie Boże.
Przez tajemnicę wniebowzięcia, która nieustannie owocuje dla nas orędownictwem u Boga i pośrednictwem wszelkich łask.
Wyjednaj nam zmiłowanie Boże.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, Matko Miłosierdzia, aby Bóg okazał nam swoje miłosierdzie.
Aby Bóg okazał nam swoje miłosierdzie.
Boże, w Trójcy Świętej jedyny, który jesteś miłością miłosierną, prosimy Cię pokornie przez wstawiennictwo Matki Miłosierdzia, przebacz nasze grzechy, ulecz słabości, rozerwij kajdany zniewolenia, umacniaj w chwilach doświadczeń i wspieraj w przeciwnościach losu. Naucz nas też postępować drogą Twoich przykazań i błogosławieństw oraz pełnić uczynki miłosierdzia, byśmy, stając się solą tej ziemi i światłem świata, mogli dążyć do trwałego zjednoczenia z Tobą w niebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.